W celu instalacji Gothica i Gothica dwa Noc Kruka na naszym telefonie użyjemy aplikacji Winlator dziesięć. Musimy posiadać jej aplikację, a także instalki obu gier. Po prostu instalujemy aplikację z, z menadżera plików. Wyskakuje błąd, że jest na starszą wersję. Zainstalować mimo to. Aplikacja została zainstalowana. W takim razie można do niej przejść. Zezwalamy na dostęp do plików, a następnie czekamy, aż aplikacja się zainstaluje. Plusem w prawym górnym rogu dodajemy nową emulację. Początkowo zostawiamy wszystko domyślnie. W przyszłości w razie jakichś błędów, zawieszenia się można zmienić ustawienia sterownika graficznego oraz oprogramowania grafiki. Po utworzeniu emulacji odpalamy ją. Następnie z menu Start emulacji przechodzimy do programów i instalujemy Internet Explorer. Po zainstalowaniu go instalujemy System Tools, instalki Wine Mono, Net Framework. Po zainstalowaniu tych dwóch programów można przejść do dalszej instalacji Gothica. Oczywiście kolejność instalacji jest dowolna. Kolejnym krokiem jest wyszukanie naszej instalacji. U mnie, aby znajdowała się ona na dysku D, folder z instalkami musi być wrzucony do folderu Download. Do pamięci wewnętrznej. Po odnalezieniu pliku instalacyjnego przechodzimy do instalacji. Instalujemy identycznie jak na komputerze. Nie ma tutaj nic niespodziewanego. Przechodzimy dalej. W takim stanie Goticzek powinien nam już się uruchomić. Jednakże będzie on miał problemy ze skalowaniem się, a także będzie się przycinał. Dlatego warto zainstalować trzy programy: Player Kita, System Packa i moda do DirectX jedenaście. Są one do znalezienia na gothic kropka org kropka p l albo na world of gothic kropka d e. Najpierw skorzystam z tej drugiej strony, a przy instalacji Gothica dwa skorzystam z tej pierwszej, żeby ją Państwu pokazać. Po wrzuceniu do folderu z emulacją odpalamy nasz emulator Windowsa i instalujemy je. Kolejność jest dowolna, jednakże gdyby się nie chciało zainstalować, proponuję zmienić kolejność albo po prostu przerwać instalację i rozpocząć ją od nowa. Wyrażamy zgodę na zainstalowanie Microsoft Visual C plus plus, ponieważ obie części będą go wymagały. Po skutecznym zainstalowaniu wszystkich programów można przejść do uruchamiania. W razie gdyby podczas uruchamiania wyskoczył jakikolwiek błąd graficzny, należy wrócić do ustawień i zmienić sterownik graficzny albo oprogramowanie DirectX. Sam błąd może wyglądać inaczej niż pokazany, ponieważ gdy się bawiłem ustawieniami, kilkukrotnie wyskakiwały różne. Same ustawienia będą różniły się od telefonu, na którym jest zainstalowany program. Teraz mała próbka, jak ta gra chodzi. Jeśli ktoś nie chce oglądać, można przewinąć od razu po rozdziałach do instalacji Gothica dwa.
Wirtualną klawiaturę wybieramy z Input Controls. Na koniec filmu pokażę, jak ustawia się sterowanie.
Nazywam się Diego.
Jestem.
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Je jeśli chcesz...
Mam li...
Czy twoje...
Jak.
A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość stoją w zamku. Sto...
Dzięki. Z...
Jak so...
Teraz zainstalujemy Gothica dwa Noc Kruka. Przechodzimy do aplikacji Winlator, odpalamy naszą emulację Windowsa, przechodzimy na dysk D, czy tam, gdzie Państwo macie akurat instalkę Gothica dwa i Nocy Kruka i odpalamy instalator. Proces instalacji jest podobnie jak w poprzednim przypadku, identyczny jak na komputerze. No to czekamy, aż się ukończy. W tym przypadku, podobnie jak w Gothicu jeden, żeby zoptymalizować działanie gry, musimy ściągnąć kilka łatek. Przechodzimy na stronę GothicOrg i pobieramy Report Patcha, Player Kita, System Packa, Visual C plus plus powinien zainstalować się przy pierwszym Gothicu, więc już go mamy, i mod do DirectX jedenaście. Pierwsze trzy instalujemy normalnie, są to po prostu pliki exe. Mod DirectX jedenaście jest spakowanym archiwum, należy go wypakować i przenieść do folderu System. Zrobiłem to osobno, ponieważ pomyliłem się i za pierwszym razem nie pobrałem go. Dobrze, odpalmy grę. W paru minutach pokazu Gothica dwa pokażę Państwu, w jaki sposób i gdzie ustawić własne przyciski i klawiaturę.
Hej! Więc co mam teraz robić?
Postępujmy dalej zgodnie. Postaraj się zdobyć oko Innosa.
Jedna bestia mniej.
Hej, skąd się tu wziąłeś, co?
Przybywam z gór.
No właśnie. Bardzo źle. Szukają cię. Jest tu ktoś, z kim musisz natychmiast porozmawiać.
Komu tak bardzo na mnie zależy?
Połowa Khorinis się za tobą gania. A, rozumiem. To jak? Idziesz czy nie?
Z kim powinienem porozmawiać?
Z moim szefem. Nazywa się Brago. On wyjaśni ci wszystko o wiele lepiej niż ja. No więc jak? Idziemy?
Skąd mam wiedzieć, że to nie jest pół...
Wiesz, zaczynasz mnie już męczyć. Albo natychmiast ze mną pójdziesz?
Spokojnie, przyjacielu. Ktoś już próbował mnie wykołować.
Czyżby?
Pewien człowiek chciał, żebyśmy odzyskali razem amulet. Kiedy już wykonaliśmy zadanie, on i banda jego koleżków zaatakowali mnie.
Wygląda na to, żeś trafił na nieuczciwych ludzi. Gdzie to się wydarzyło?
Byłem skazańcem w kolonii górniczej.
Ej, przychodzisz spoza bariery? Człowieku, byliśmy tam razem.
Nie pamiętam cię.
Byłem kopaczem w starym obozie, ale teraz najważniejsze jest to, że wpakowałeś się w porządne tarapaty. Ktoś wyznaczył za twoją głowę całkiem sporą nagrodę. Pojawiły się też listy gończe z twoją facjatą. Na twoim miejscu bardzo bym na siebie uważał. Są wśród nas ludzie, którzy dla złota pozabijaliby własne matki. Ale my, chłopcy z kolonii karnej, powinniśmy się trzymać razem.
Powinienem ci chyba podziękować.
Nie ma za co. Próbuję po prostu utrzymać się przy życiu.
Kto wyznaczył tę nagrodę?
Tego nie wiem, tylko jeden z nas.
A kto to tak?
Hej, stary, no na...
Dziesięć sztuk złota za imię tego gościa.
Och, stary, naprawdę nie mogę tego zrobić.
No, wykrztuś to w końcu.
Och, stary. No dobra, nazywa się Dexter. Na niej jest wieża strażnicza, a...
E, właśnie przypomniałem sobie, że nie mam dziesięciu sztuk złota.
Co? Ja? O, nieważne. To moja wina. Mogłem nic ci nie mówić, zanim nie zobaczyłem złota. Tylko nie mów im, kto ci to powiedział.
Dasz mi ten portret?
Jasne. Przecież chodzi ci o tutejszą okolicę? Jeśli chcesz przeżyć, im dalej zapuść. Na twoim miejscu.
Jedna bestia mniej. O! O! Jedna bestia mniej.
Mówią to i owo.
Stać! Jest...
Skąd ty to znowu masz? Mówią to i owo.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Stój! Nie, nie widziałem, żebyś prze...
Nie może tak dalej być.
I co w związku?
A strażnicy strzegący drugiej bramy mają zakaz.
Wcale mnie to nie dziwi.
Ehm.
Będę musiał się rozmówić.
Nie zasłużył sobie na to.
Pozwól, że się przedstawię. Jestem Lot. Nasz do... Mieszkańcy mi...
Muszę...
Zaczekaj.
Na razie.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Doprawdy to interesujące. Teraz każdy już o tym Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Kto opowiada takie rzeczy?
A będzie jeszcze gorzej.
Gdybym sama tego nie widziała, nie wierzę w to.
Mówią to i owo.
Ej, ty! Gdzie idziesz?
Przecież
Za... A te... Wy!
Dowiaduję się o tym dopiero teraz.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
W naszym emulatorze bierzemy więcej, przechodzimy do Input Controls, wybieramy nowy profil plusikiem, nadajemy mu nazwę dowolną, jaką tylko chcemy. Następnie bierzemy gotowe, zatwierdzamy ją, przechodzimy na sam dół, otworzy się nam siatka, na której możemy dodawać przyciski.
Po lewej stronie, obok napisu profilem, mamy cztery strzałki, którymi się przenosi pasek zadań. Plusikiem dodajemy nowe przyciski, ustawiamy je tam, gdzie chcemy. Jeżeli mamy przycisk zaznaczony i klikniemy kosz, usunie się on. Gwiazdką, trybikiem są ustawienia przycisku. Ustawiamy sobie na razie dowolnie przyciski, jak tylko chcemy mieć ustawione, a następnie przejdziemy do ich edycji. Żeby edytować przycisk, musimy na niego kliknąć, następnie wybieramy opcję ustawienia. Tutaj mamy możliwość wyboru przy keyboardzie, do czego ten przycisk ma służyć i na samym dole, jak ma wyglądać. Jest kilka wyglądów, między innymi strzałki i Enter. Po ustawieniu strzałek ustawiamy Enter. Są to przyciski specjalne, które zwykle są widoczne. Po ustawieniu spacji podpisał się jako spacja, wszystkie inne w wybraniu kontrola, wybierz, napisze się kontrol i tak dalej, i tak dalej. Po opisaniu wszystkich przycisków można przejść do ich dalszej konfiguracji. Można jeszcze dużo pozmieniać. Same przyciski nie muszą być okrągłe. Można im zmienić kształty. Podobnie można zmienić opis danego przycisku na dowolny, jaki tylko chcemy. Sam emulator obsługuje również pady. Dlatego, jeśli wejdziemy na przycisk, mamy możliwość zmiany, że nie będzie on przyciskiem, tylko po prostu będzie pełnił funkcję różnych elementów z pada. Wygląda to całkiem fajnie. Miłej rozgrywki.